Witamy Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, która się nie odbędzie, która miała się odbyć, ale się nie odbędzie ze względu na to, że jutro będzie trochę spotkań w szpitalu, na terenie szpitala, a po, po tych wydarzeniach, które będą odbywały się w szpitalu, zapraszamy Państwa na piętnastą trzydzieści tutaj przed schody na jutro. Także przekładamy tą dzisiejszą konferencję prasową na jutro, na którą Państwa bardzo serdecznie zapraszamy. Nie bądźcie obojętni, to jest, to jest nasz obowiązek stanąć w obronie, w obronie naszej, naszej własności. Dzieją się tutaj naprawdę straszne rzeczy, które, o których jutro opowiedzą pracownicy. Mam nadzieję, że będzie nas troszeczkę więcej. Dlatego nie, nie stójcie z boku, żeby później nie płakać nad rozlanym mlekiem. To już nawet nie będzie rozlane mleko, ale naprawdę będzie tragiczna sytuacja, kiedy przyjdzie nam się leczyć latami w, w obcych miastach. Mamy tutaj swój szpital, który wybudowaliśmy na, za swoje pieniądze, więc broń, brońmy go. Przy, przybądźmy jutro na godzinę piętnastą trzydzieści. No tutaj na schody przy szpitalu, gdzie omówimy sprawy, które są bolączką tego szpitala i pracowników w szczególności, ale też naszą bolączką, bo dlatego, że jesteśmy potencjalnymi pacjentami i żeby zadbać o to, żebyśmy mogli się leczyć tutaj na miejscu, musimy wziąć tą odpowiedzialność w swoje ręce. Dziękujemy serdecznie, zapraszamy na jutro.
Chciałabym jeszcze dodać, że jest jutrzejsza konferencja jest organizowana przez panią Gardias, której mamy upoważnienie do oficjalnego zawiadomienia i zaproszenia państwa tutaj na jutro, na piętnastą trzydzieści przed szpital. My tu stoimy i czekamy, zapraszamy.
No, dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Do zobaczenia.